Witamy na kanale Gazetki i Promocje. Tutaj znajdziesz zawsze aktualne promocje Twoich ulubionych sklepów. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału oraz zaznaczenia dzwoneczka. Dzięki temu zawsze będziesz na bieżąco z promocjami i nie przegapisz ciekawych ofert. Jeżeli chcesz podzielić się swoją opinią na temat produktów, zostaw komentarz. Dziękujemy też za wszystkie łapki w górę. Miłego oglądania.